Z 16 na 17 maja 2022 roku transformacja, którą musimy wykonać lub też przekonać się, że tego nam właśnie brakuje. Zapraszam. Dziś energia współczucia w pokorze. Zawsze istnieje powód, dla którego ludzie są tacy, jacy są. Kiedy widzimy, że ktoś zachowuje się źle, istnieje powód. A jeżeli wszedłeś w jego buty, możesz się zachowywać tak jak on. Tylko na dzisiaj wejdź w buty innej osoby. Zadania te są zawsze bardzo budujące nie tylko nas, ale przede wszystkim naszą świadomość, z której nie korzystamy prawie wcale. Dlatego, że wydaje nam się, że jesteśmy tylko my sami na tej ziemi, a w rzeczywistości funkcjonujemy w kosmosie, a kosmos jest ogromny. Do zobaczenia do jutra.